Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobota i taki szybkie drapanko sobotowe, bo to w sobotę wiadomo nie ma tak czasu. Trzeba lecieć znowu na trening za Karolem za godzinkę i tak na raz, dwa. I dzisiaj sobie zabrałem dwie krzyżówki jak nigdy z numerem 5 i 22 i świąteczny kalendarz z numerem 17. No i co? Zobaczymy, coś się tu dziś wydarzy. Wkład to 30 zł. 30 zł. Uj. Nie za blisko. Na dworze śnieg właśnie pada. Spojrzałem na termometrze 0 i robi się biało. Aż dziw, że w listopadzie biało. No dobra, bo u nas to śniegu nie widać przez cały rok. O, proszę, jest gwiazdka. Czyli pierwsza gwiazdka wpadła. No jak śnieg, to i musi być gwiazdka, nie? Trąbka. Jest druga gwiazdka. Pięknie. To już jest 20. No może jeszcze coś będzie. Pada śnieg, to gwiazdki się sypią. Kominek. Bałwanek też pasuje. Czapka jak najbardziej. <clears throat> Czy jeszcze jakaś gwiazdka dojdzie, czy już to będzie komplet? Lody sople też pasują do dzisiejszej aury. Co my tu mamy? Choinka, kożuch, łyżwa, piernik i na tym koniec. Dwie gwiazdki. To jeszcze ten łeb Mikołaja, to jak ostatnio było, też były dwie gwiazdki i łeb Mikołaja. A dzisiaj? No dzisiaj nie, dzisiaj jest prezent. To jeszcze trzy takie same kwoty może wpadną. Jest szansa na dyszkę. 10, 10. Ostatnio też tak miałem. Co były. Ale nie, nie tym razem. Czyli dwie gwiazdki są. Może być nawet i 50, może być 20, 30. No, ale myślę, że będzie po... Ile obstawiacie? Ja myślę, że po dyszku. Po dyszku.
Muszę to trochę przybliżyć. O. A nie. Proszę. Nie po dyszku. Mamy 20 i tu będzie chyba dyszka. Nie. 30. <laughs> O kurczę, to mamy 5 dych. No. Kalendarz odrodził się z Feniks z popiołów. Mamy dwie gwiazdki, 50 zł, 20-30. To by się spodziewał. Gdzie my tu mamy te kontrolne? DD. Kontrolne do DD na 5 dych. Dobra. Fajnie, dwie gwiazdeczki są. Wkład 30, mamy 50, to już jesteśmy na plusidle. <clears throat> Sobotnim plusie. No to lecimy dalej. Tu brakuje poemat, mamy radce i w ostatnim owce. I ten poemat w bonusie brakują dwie literki. Jest już jedna, brakuje. Jeszcze literka T jakby padła, to już bym się ucieszył. To jest numerem 5. E. Jutro wybieramy się na mecz kolejorza. Także tam wrzucę jakiś pewno short z meczu. Drapać nie będę jutro. <clears throat> Zresztą w niedzielę jak zawsze nigdy nie drapię, chyba że tam już mam coś zdrapane na zapas, to wrzucam, ale raczej na zapas to mam bardzo rzadko coś zdrapane. Jak już wiem, że przez 3 dni coś nie zleci, no to wtedy tam drapnę na ten zapas. A tak jadę na bieżąco. Dzisiaj właśnie skoczyłem sobie do kolektury. Raz, dwa, trzy i drapiesz ty. F. <clears throat> Literka F. Tu jeszcze E. Dobra, F. Gdzie tu jest F? Nie widzę. No bo ślepy jestem, może tak być. F. Też nie widzę. Albo wiadomo. Dobra, literka T dajcie. Dali L. Powstało molo. Powstało molo, czyli drugie. Tutaj L. Tutaj L. Tu nic nie powstaje. A w trzeciej czy coś?
Też nic chyba. <clears throat> No nie. I ostatnia będzie ta literka T, czy nie będzie T? No nie, nie dali. Literka K. A K, tu jeszcze L, no ale to zabraknie. K, K, K. No tak, czyli tam będzie pusto, coś mi się wydaje. Chyba że gdzieś coś przeoczyłem. <clears throat> Kra. Drugie słowo. No właśnie. I to na tyle. Razy dwa. Tu była stówka, nie dali. Mamy Y, U, czyli przegrana. <clears throat> To lecimy z numerem 22. Tu na razie nic. I mamy literkę O. Zakupy to nie, ale mi się tu śliska. Nie wiem, dobrze mi się tu drapie. Literka O. Nie chcę dzieciaki tam. A ja drapię w Karola pokoju, także żeby była cisza i spokój. Owies, pierwsze słowo. Pierwsze słowo, dobra. A coś tak tutaj powiewa. Słyszę za oknem, że wiaterek taki trochę chyba silniejszy. Dobra, lecimy dalej. Literka G. G. Z nie będzie, bo tu już by było za dużo słów, widzę. Więc bonusu też nie będzie. G. Gierymski się utworzył. Gierymski. Co to? Za nazwa? Gierymski. Dobra, to jest pierwsze też słowo, a tylko dwie zostały. U. No i Z nie będzie. U, U, U. Tu jeszcze G było, G. U. No nie ma więcej tego U. Chyba będą obydwie puste, ale kalendarz. Rebus. Kalendarz nadrobił straty, jeszcze na plus dał, także nie jest źle. <clears throat> Tu gdzieś U jest, uszy. No, mówię, Z jakby padło, to jeszcze C było. Z jakby padło, to jest pozamiatane w papciach normalnie. No. Wiedziałem, że tak będzie. 20 zł i razy 2. A mamy BU. No tak, przegrane niestety. Obydwie krzyżówki się zbiesiły.
Jezu, co tu jest? Dobra. Podwyższamy trochę. I co? Na 30 zł przegrały dwie krzyżówki, wygrał tylko świąteczny kalendarz i wygrał kwotę 50 zł, czyli dwie dyszki do przodu z numerem 17. Kalendarz spisał się. Dobra, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia życzę. Widzimy się w poniedziałek. Zresztą jutro z meczu coś wrzucę, jakiś short albo coś, nie wiem, zobaczę, nagram, jak zajedziemy z Widzewem i tylko kolejarz. Do następnego, trzymajcie się, cześć.